Młodzieżowcy w Ekstraklasie nie chcą zarabiać poniżej trzydziestu tysięcy złotych? Tak, brzmi to absurdalnie, ale jednak to prawda. Persony młodzieżowców to nieodzowna część polskiego futbolu i jego przyszłości oraz naszej polskiej ekstraklasy. Aczkolwiek jeśli zerkniemy na chęci młodzieżowców w zakresie finansowym, już nie jest tak kolorowo. Dodatkowym powodem, który wpływa na całokształt sytuacji młodzieżowców w polskiej lidze, jest fakt, że agenci piłkarscy, którzy zajmują się kontraktami, bywają naprawdę, ale to naprawdę niezwykle roszczeniowi. Najbardziej przerażającym aspektem jest to, że negocjacje zaczynają się od trzydziestu tysięcy złotych, a kwota, jaką potrafią przekroczyć, to ponad sto tysięcy złotych. A ty, drogi widzu, co sądzisz o sytuacji młodzieżowców i ich finansach w polskiej lidze? Daj znać koniecznie w komentarzu i zaobserwuj ten profil po więcej.